Przez 72 godziny.
Ale serio, zwróćcie uwagę, teraz już takiego normalnego to nikt nie kupi, bo...
Matka zazdrość w ludziach budzi gniew.
Niezgody na hejt. Wasze podpisy pomogą zwiększyć liczbę dyżurów eksperckich na
Aresa, żołnierza doskonałego.
Ale jak to?
Jest cały czas dobry czas, żeby zaszczepić się na grypę, dlatego że
Vet du vad BRIS är? Har du hört talas om BRIS?
Który orzekł jego niepoczytalność. Clouseau otrzymał medal od
Ność umysłu.
Zapomnij o zwykłych podpaskach. Istnieje lepsza.
Wiktoria mieszkała w Mariupolu. Jej życie całkiem się zmieniło.
Ja donoszę ciążę, urodzę dziecko, a...
Zatkany nos i ból głowy?
10 minut minęło? I o mnie zapomnieli? Idę sprawdzić. Gdzieś.
Jak Maria.
You met somebody.
Mało tego, kochanie, kupiłem sobie nawet awionetkę na chwilę.
Pewnie powiedział kumplom, słuchaj.
Także ja sam spędzaliśmy sporo czasu bez celu, w wioskach zajmując się
Lokalny posterunek policji. Trzeba złożyć wniosek. Następnie na miejsce przyjeżdża policjant czy też
A oto mój Wintergarten, albo inaczej
W ciągu tych kilku dni zrobiła karierę ogólnopolską.
Grunwald.
Pod Grunwaldem, ale
W rzece. Znalezisko wywołuje medialną burzę.
A szef mu zabronił?
Wow.
Nie chcę wam psuć zabawy, ale...
Wtrąciłam. Za dużo państwo ukrywają.
Ja nie wiedziałem, że ty taki ten. Żeby życie miało smaczek.
A, nieźle by było.
Tydzień z Mission Impossible. Wkrótce.
Letnim postępowaniu właśnie umorzyła śledztwo przeciwko niej. Prokurator Wrzosek bez wiedzy przełożonego wysłała do sądów w całym
Większość podziela tezę, że strumień grzbietowy odpowiada.
Masz to w Amazon Prime za 49 zł rocznie.
Śluzówki i łatwiej można.
To mamy zakażenie.
Tak zastanawiałam się po pierwszym fragmencie, po pierwszym
Duża koperta, na pewno cię przyjęli. No to otwórz. Dobra.
Dostarczam paczkę. Później będę miał pieniądze, żeby tu zatankować. Jasne. Spierdalajcie. Nieźle.
Ibuprofenem działa ponad 2 razy szybciej niż tabletka, by szybciej zwalczać ból.
Przypominam, że to właśnie ona zdradziła ich plany policji.
Poznaj elektryczne i spalinowe SUV-y Opla z
Cieplej?
Już tu są! Od dzikich zwierząt przez odjazdowe pojazdy po niezwykłe.
Pana obrońca. Nasza rozmowa jest poufna.
Mowa o szkolnym związku na odległość, a wy nawet tego nie robiliście.
Tabletce o spowolnionym uwalnianiu. Dzięki temu najwięcej substancji trafia do jelit.
Żonego. Prawo do konfrontacji z oskarżycielem.
Ja też z chęcią zagram.
W Diamond Sun Properties. Chirurdzy?
Przestrzeń stworzoną z myślą o tobie. Odkryj szósty zmysł i
Widzieliście coś?
Twojej wątroby. To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Weź lek Essentiale Max.
Naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie sfery.
Widzę wojnę.
Widzów. Premiery filmowe dla
I nigdy nie robię kopii.
Ha! Ciekawe.
Dlatego wybiera Fox i Tornado, bo przeczytał, że jedna rolka zawiera aż jeden
A co na wyjątkowe okazje?
Oraya çekme, çekme oraya.
Już.
Az geri gel.
Cofa.
Znałem, ale tylko z widzenia.
A można wiedzieć, gdzie pan w tym czasie był?
Ja bym też w tę stronę.
No to tak. Strony umowy.
Strony umowy.
Strony umowy to wasza...
W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ibum Express Forte. Gdy boli, działa.
O co chodzi? Odłóż, kurwa. Słucham?
Adrian, miło was zobaczyć. Trzeba być na alarm, żeby się spotkać?
Jak się nazywa? Whitfield.
Następca. Godność? Sarah Fidel. Mocarne pseudo, nie znam.
Nie ruszaj się.
Płacić za nie mają najbogatsi.
Zaledwie kilka godzin temu świętowali.
Część placówek, w tym szpitale, wdrożyła procedurę bezpieczeństwa i czasowo wyprowadzała pacjentów.
Dokładnie, no dla nas decyzja, odetchnęliśmy delikatnie.
Bardzo silne, bardzo przerażające. Nie spodziewaliśmy się tego.
And drink. This is culture.
Czyli tych irańskich właśnie sklepikarzy, handlarzy, którzy po raz pierwszy teraz zaczęli protestować ze względu na niesamowicie wysoką.
Rok.
Jednego mi brakowało w tym wszystkim, że mamy
Wybierze. Która? Ta, ta, ta.
Myślę, że już do...
Wejście do strefy euro zbiega się z najpoważniejszym.
Ale też powinna. Opieka farmaceutyczna jest absolutnie znakomitą koncepcją i jest...
Kwestie ambasadorskie. Ja wiem, że Bogdan Klich nie zostanie ambasadorem w Stanach Zjednoczonych.
Ja też na to liczę.
bo tutaj pewnie
Każdego z osobna. Drodzy Państwo, na 3-4 wszyscy się uśmiechają.
Higieniczna świeżość pralki. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Żel Persil. Głęboka czystość.
To jest prawda, moi mili, był gotowy w każdej chwili, więc przemierzał okolice.
Póki jeszcze mówił. No i w końcu mu ta sanatorium przyznali.
Było ostro.
Do naszej dyspozycji, ale w każdym z nas działa również siła przeciwna. W naszym wnętrzu nie tylko mieszka.
Because if we didn't, if we closed on January the 2nd, we were going to.
Na północy w ciągu dnia może spaść do 5-10. W zachodzie deszcz ze śniegiem, przejściowo stopni na północnym wschodzie do 0, 1. Gołoleć. Od minus 2 stopni na północy, mniejszy, zwłaszcza nad morzem i w górach. Ciśnienie niskie, ale pogoda w regionach. Na Pomorzu dużo chmur, okresami opady śniegu, na wybrzeżu silniejsze, nadal silniejsze śnieżne. Od minus 2 stopni do zera miejscami nad morzem. W Wielkopolsce też dużo, dużo chmur z chwilowymi przejaśnieniami, miejscami sypnie śniegiem. Na południu w opadach przejściowo może poleć od minus 2 do zera. W całym regionie odczujemy porywisty. Na Dolnym Śląsku gdzieniegdzie deszcz ze śniegiem i śnieg, lokalnie możliwa gołoleć, poza tym trochę przejaśnień. Od minus 3 w Kłodzku do w Legnicy, Opolu i Wrocławiu. Na południowym wschodzie śnieg popada tylko gdzieniegdzie w górach, poza tym większe i trochę słońca. Od minus 3 stopni na
Muszą zostać rozwiązane. Następnie wciągający serial kryminalny Morderstwa.
Profil tej edukacji, bo do tej pory ta edukacja
Naszym krajem nie ma nikogo, gdyby dziś przeprowadzić wybory. Wszyscy są pod kreską.
Śmiech.
No to ja mogę powiedzieć, że jeżeli ty mówisz o jakimś takim bilansie, czy to jest zawiść, czy...
Głównie dlatego, że nie dodajemy żadnych sztucznych składników i wszystko, po której bez presji czasu możecie cieszyć się sobą.
A teraz?
Standard.
Nic nie ma, bo Alicja jest prawdziwą singielką, nie farbowaną.
Tak robią dorośli ludzie. Będziemy żyć zgodnie z tym, co głosimy, uczyć się na
Poma wyjdzie sama. Muszę ją do tego zachęcić.
Menu świetnych dań. Jedną rybę, za to świetną. Dużo warzyw.
Dom wreszcie nabiera kształtu.
BBC First.
To tak nie działa. Poznajmy przeciwnika.
W tę sobotę banany na wagę 3,49 za kilogram oraz tylko z aplikacją.
Błażej chciałam powiedzieć deptuła.
Nie obrażam.
Tak, ale... Bo dobry uśmiech to 55.
I like minimalism. It's something I've had to learn over the years to do as little as
Tu jesteś, Tami. Już wsiadłam. Chowasz się przed deszczem. Ja...
No chłopak. Patrzcie, jak się ciemno zrobi.
Nosem skład narkotyków.
Do tego duży dom. Ma 5 sypialni.
I tańszy produkt 70% taniej. Codziennie Biedronka.
The Citelli 10 is a dinghy.
Za ciepło, żebyśmy jakieś szkód nie narobili. No chyba że odpalimy na chwilę, wiesz, zobaczymy, jak to szybko idzie w...
Jak był pod wpływem alkoholu, na nas też często albo rzucał czymś.
Witam po przerwie w specjalnym odcinku Who Wants to be a...
Kiedy Jezus oznajmił mu, że nie tylko go zdradzi, ale aż...
Lipiec 1941 roku. Bitwa o...
Na razie jest grzeczna, ale jeszcze jej nie ukułam. Pacjenci...
Wstała kilka minut wcześniej, został zniszczony przez potężny wybuch gazu.
Pozostają otwarte.
But due to the lack of
Evidence.
Tarcz, wioseł i bębnów. To zwiększa nasze szanse na znalezienie dysku.
Teraz zrobimy?
Jak to co? Idę zdawać na reżyserię.
Tak jak chcesz w playerze.
Tutaj nie mamy przed sobą tajemnicy. Mówimy szczerze to, co myślimy.
To tak.
Coś rozbiło się w lesie. Poszli tam i zobaczyli migające światło.
Zamknięte, jakby coś zawierały. Choć mają otwory, są one
Myślałam, że wszystko minęłam.
Ze mną byli.
Wystarczy 5 kropli Biogaia Protectis Baby dziennie.
Muszą pokonać ludzi Rollona w walce wręcz, a Wiking...
Później doczekają się pisklęcia.
Aż tutaj. Zobaczmy, jak daleko damy radę. Udało nam się zdobyć dwie.
Nie mojej żony!
Ani jednego wolnego.
A ja tak na to oszczędzałem.
Faktach dotyczących budynku, Cory zawsze wie, gdzie szukać odpowiedzi. Jeżeli
I Carpenter, że nie mają skąd wziąć tych pieniędzy. On i jego żona byli w
Za wyspami barierowymi prąd pomaga długopłetwcom w pokonaniu
Chelsea przeżywała ciężkie chwile.
Miłości leci, a ja idę do mojej pary.
Szerokość plaży. Drugim bardzo ważnym czynnikiem jest oczywiście prędkość.
Pełnia jak pro! Dla mnie pełna profeska. Fajnie jest być pro, nie tylko na stoku.
Obserwacjach płytki nazębnej pod mikroskopem. Opisał, że była
Z nim być?
Moja mama mówiła, głupich nie szeją.
Ale i jeszcze ma wyższe noty za styl. Mamy nowego lidera.
Tak, ale to był dobry.
Ale is a moment. Is a moment.
Drużyn muszą być skupione i na pewno takie są.
Kończy Cekulajew, Niemki obejmują prowadzenie w meczu z Polską 2 do...
Z mistrzem Węgier w Pucharze CEV. Rewanżowe spotkanie 1/16 finału.
Skutecznością na poziomie 29% i nie utrudniała zadania gospodarzom. Trefl 24 punkty.
Na swoich przeciwnikach. Trzykrotnie był poddawany.
Ale
Weź pierwszą pożyczkę i oddaj tyle, ile pożyczyłeś. Pożyczasz
998 zł. Odkurzacz Raven za 279 zł.
Ósmej edycji. Trasa rowerowa czeka, później skręt.
Uwielbiają motocykle tak jak oni. Zobacz zapierające dech w piersi widoki, a także poznaj świat prawdziwy.
Country boy z Austrii, chłopiec.
Ledwie garstka wiedziała, nad czym pracuje. Skala tego projektu utrudniała utrzymanie.
Barrett is 38, he's 5'11, he's 2-1, he's from Whitstable. Orthodox.
Krzyknął Solo w kierunku Pulisica, że rywala. I to jest taki czas skutecznego utrzymywania się przy...
Pierwsza pomoc na ból zęba.
Tymczasem w RTV Euro AGD.
Co się zaczęło?
Domingosza Duarte, jeszcze któryś z kolegów nabiegający tą.
Nie przyjmie dobrze piłki i to wszystko idzie na konto bramkarza, a nie tego adresata.
Też w defensywie ważne, żeby tutaj błędu żadnego nie popełnić, bo rywal tutaj nie...
W 12 minucie będzie miał szansę po stałym fragmencie gry. Z Ukrainą, potem na Euro 2020, turniejem rozgrywanym rok później.
Więcej tych zagrywek na razie napsuli.
W tym sezonie finał turnieju pań, gdzie Iga Świątek.
Gordon Grudziński i Piśla. Dość wysoka piątka z Piślą na trójce.
Zbiory! To barbarzyństwo!
Naprawdę bardzo mi przykro.
Była mi deskolorkę. Moja deskolorka.
Sieć!
Co?
Skarb w tej szafce niestety należy do Davy'ego Jonesa, a te klejnoty są...
Działa. I proszę. To.
Ale fajny skarb znaleźliśmy w skrzyni.
Rysujesz właśnie obrazek, zgadza się?
I znaleźć w sobie piękno.
Zostać kapitanem takiej smętnej zgrai mięczaków? Nie, dziękuję. Doliczę ci to do rachunku.
Ty to sprawiłeś, mały?
Przestań, Karol. Zwykły...
Jest pan w zmowie z zakonem.
Wszystko wyjaśnię. Że co?
I pan mnie tu...
Frytki, frytki, frytki! Jedzenie było ekstra, ale nagle moje frytki!
Lutuj, lutuj!
Miłosz, opowiadaj tym ludziom i tamtym ludziom, gdzie ty grasz w piłkę.
Today.
A, trzeba mieć wyczucie.
To kończcie zabawę.
Myślałam, że jest
Ale z niego zuch ciągle szuka nowych przygód, więc jeździ tam i...
Senne mi się mrużą oczka po wesołym dniu. Ciemna.
Dziś na farbie jest wesoło.
I can give you $400.
Okay.
Wakacyjny klimat, tęsknicie za tym? To proszę bardzo, mówicie i macie. Alvaro Soler i...
Couldn't call mine. Move on. And that's when I told you it's alright. You were.
And I was there when DJ Smash and Nicodemus rocked Giant Step.
Wdowy i dziewice. Wszystkie czekały momentu, kiedy Janek wziął inwentum.
Skarby kochania przeniosę góry.
Jest dobre pytanie w ogóle, nie? Co tu odpowiedzieć? A Marek do niej mówi, a mogę...
In my mind, don't replay.
Chodzi smutno, łzy się wylewają, ale super.
W głębszych warstwach skóry. To wysoka dawka kwasu hialuronowego, koenzymu Q10 i
Świt już wstał na wyspie.
Muszę coś zmienić i zrzucić z siebie ten cień.
In the summer, you can come and meet me. We can.
Budować sobie takie zamki.
Poczuć coś pierwszy raz.
Koalicji rządzącej to właściwie, gdyby
Senior position in the US government.
And John, great to get you on.
Da,
Génial, hein.
Как эта песня.
Even in the secondary market.
How we treat.
Ring the buzzer with my little
Заходах просто для того, щоб не
Which are subject to extensive.
And I think that really matched her personality.
Świata najlepszych programów dokumentalnych, naukowych i przyrodniczych emitowanych na kanałach National.